Witam wszystkich. Tu Norbert Boratyn. Dzisiaj porozmawiamy sobie o klimacie. W ostatnich latach, a nawet można powiedzieć przez kilka ostatnich dziesięcioleci, mówi się, że klimat się ociepla. Ja słyszałem już o tym w drugiej połowie lat osiemdziesiątych ubiegłego stulecia. Jak pewnie starsi pamiętają, były wtedy trzy następujące po sobie kiepskie zimy, z których ostatniej właściwie nie było. Trochę było śnieżnych i mroźnych dni w grudniu, właściwie kilka, a przez cały styczeń, luty i marzec pogoda przypominała bardziej wiosnę lub jesień. Oczywiście trochę takich zim też było w okresie późniejszym, w latach dziewięćdziesiątych i jeszcze później. Nie znaczy to jednak, że tego typu zimy były zawsze. Można to potraktować jako anomalię klimatyczną. Niemniej, niemniej jednak, także w tym okresie, nawet w, os-, nawet w najbliższych czasach, mówię o ubiegłym roku, zdarzały się zimą okresy, kiedy było mroźno i to bardzo. W związku z tym, ale nie tylko w związku z tym, także, yy, że i dość często zdarzają się ostatnimi czasy upalne lata, od y, około trzydziestu lat mówi się, że y, na świecie klimat się ociepla. No i oczywiście internet, telewizja, prasa wszelkiego rodzaju, y, wszyscy właściwie mówią, że y, klimat się ociepla, będzie coraz cieplej, będą zwłaszcza latem narastały gwałtowne zjawiska atmosferyczne i, i że trzeba dbać o to, żeby było jak najwięcej C O dwa, czyli dwutlenku węgla w atmosferze. Ale spójrzmy, jak było w rzeczywistości. Jestem historykiem i yy, na studiach także studiowałem historię średniowieczną. Mówi się, że tak yy, od powiedzmy piątego, może szóstego, siódmego wieku aż do yy, wieku czternastego Miało miejsce tak zwane średniowieczne optimum klimatyczne. Jak się spojrzy na wykresy temperatur yy, i przeczyta stare kroniki z ówczesnych czasów, wychodzi na to, że wtedy było znacznie cieplej niż jest obecnie. Kilka przykładów. Jak zapewne wszyscy wiemy, wikingowie yy, pływali po morzach, yy, zajmowali i zasiedlali różne kraje, przeważnie północne. No, między innymi zasiedlili bezludną, właściwie zamieszkaną w dziewiątym wieku przez irlandzkich mnichów Islandię. I popłynęli dalej oczywiście, przełom dziewiątego i dziesiątego wieku, zasiedli, zasiedlając południowo-zachodnie wybrzeże Grenlandii, którą nazwali Grenland. No jakby nie było, to w ich języku, w języku norweskich wikingów, znaczy to mniej więcej tyle, co Zielona Wyspa. Popłynęli jeszcze dalej na południowy zachód, dotarli aż do Nowej Fundlandii i do Ameryki Północnej i tam rosła winna latorośl. Czyli tam musiało być bardzo ciepło. No Indianie, przodkowie plemion algonkińskich, ich stamtąd pogonili, ponieważ yy, kobiety wikingów yy, dały mleko yy, Indianom. Yy, organizmy Indian przyzwyczajone do łowiecko-zbierackiego trybu życia nie absorbowały mleka, Indianie się pochorowali, pomyśleli, że wikingowie ich chcieli otruć i oczywiście przyjechali, ale z łukami i strzałami i pogonili ich stamtąd. Natomiast na Grenlandii wikingowie zostali. I co tam robili? Uprawiali bydło, hodowali zboże, co prawda przeważnie żyto, ale no jednak zboże. Jak przeszli z religii germańsko-staronordyckiej na katolicyzm wtedy, to wybudowali w stylu gotyckim na Grenlandii katedrę. Zielona wyspa, zielona trawa, hodowla bydła, hodowla owiec, kóz. Grenlandia! Ja nie żartuję. Świadczy to o tym, że wtedy było dużo cieplej niż obecnie. I w okresie po czternastym wieku. Natomiast my współcześnie odnosimy się do tego okresu, który nastąpił potem. W wieku czternastym klimat się ochłodził. Populacja pochodząca od wikingów na Grenlandii Nie była już w związku z tym, że klimat się ochłodził, że pojawiły się mroźne zimy i lata bardzo krótkie, podczas których nie można w ogóle uprawiać ziemi. Lądolód się zbliżył do wybrzeża Grenlandii, więc wikingowie i ich potomkowie nie byli w stanie prowadzić osiadłego trybu życia na Grenlandii. I po prostu wymarli. Najbardziej przedsiębiorczy ludzie wyjechali stamtąd na Islandię, a inni po prostu po pewnym czasie przyrost naturalny stawał się coraz niższy i w końcu zmarł w drugiej połowie czternastego wieku ostatni człowiek pochodzący ze Skandynawii, który mieszkał na Grenlandii. No Eskimosi zostali, no ale Eskimosi prowadzili zupełnie inny tryb życia i byli bardzo do, i są bardzo dobrze przyzwyczajeni do tamtejszego klimatu. No oczywiście też dochodziło do kontaktów eskimosko-wikińskich. Wikingowie porywali kobiety i dlatego pewnie yy, islandzka piosenkarka Björk, bardziej Gudmundsdottir na nazwisko, bardziej przypomina Eskimoskę niż yy, Islandkę. No ale cóż, no, no ta, takie, takie są prawa kontaktów między ludźmi, że ktoś kogoś porwie, ktoś kogoś kupi, ktoś zakocha się w kimś i tak dalej. Natomiast generalnie w wieku czternastym klimat się gwałtownie ochłodził. U nas w Polsce do czternastego wieku winna latorośl była uprawiana dosyć powszechnie, zwłaszcza na Dolnym Śląsku i w Wielkopolsce, na ziemi lubuskiej nawet. W wieku czternastym klimat się ochłodził, zaczęło się, zaczął się okres tak zwany mel, czyli między, wcześniej było między, wcześniej było średniowieczne optimum klimatyczne, a teraz tak zwana mała epoka lodowcowa. Tak jak powiedziałem przed chwilą, skrót M E L. U nas w Polsce dobrym tego przykładem, co się wtedy stało w tym okresie, jest rejon naszej stolicy Warszawy. Wisła płynęła wtedy bardziej na zachód, w Czersku skręcała w kierunku zachodnim, płynęła pod skarpą. Czyli takie rejony w południowej części Warszawy jak Kępa Zawadowska, Powsin, Wilanów były na prawym, a nie lewym brzegu Wisły. I dopływała w rejonie y, obecnej trasy Łazienkowskiej w to miejsce co teraz.
Jak się zaczęły mroźne zimy, pojawiły się na wiosnę zatory lodowe. Jeden z tych zatorów spowodował zmianę kierunku Wisły, a tam zostały oczywiście bagna, bagniska, jeziora, jeziorka, wody nie, nie do przebycia, które w miarę upływu czasu, stuleci wysychały. Wisła trochę zmieniła własny kierunek i mniej więcej od tego czasu płynie w tym miejscu, co teraz. Natomiast przyczy-, przyczyną jest właśnie ta zmiana klimatu na bardzo chłodny. Ta zmi-, ta zmiana była do, do tego typu charakterystyczna, że w wieku siedemnastym, który uchodził za najchłodniejszy, często się zdarzało, że zimą zamarzało Morze Bałtyckie i yy, gdańszczanie na środku zamarzniętego morza budowali taką tymczasową drewnianą karczmę i można było do Szwecji i z powrotem do kwietnia przejechać, od listopada do kwietnia przejechać y, suchą nogą, ko-, wozem zaprzężonym w, ko-, w konie przez zamarznięte Morze Bałtyckie. I to było, i to było normalne. Nie zawsze całkowicie to morze zamarzało, ale to się dość często wtedy zdarzało. Natomiast od y, przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku obserwujemy, że temperatury znowu troszeczkę się podwyższyły. Ale nie, nie osiągnęły oczywiście takiego poziomu, jaki był podczas średniowiecznego optimum klimatycznego. I chyba na to się nie zanosi. Jest na to kilka dowodów. Oczywiście yy, wszyscy trąbią, że przemysł, że dwutlenek węgla leci w atmosferę. No tak, człowiek produkuje dwutlenek węgla, ale zawsze żywe organizmy y, produkowały dwutlenek węgla. I prostym sposobem, żeby ograniczyć y, jego, y, a, jego nadmiar, jest po prostu sadzenie lasów. Im więcej lasów, tym mniej dwutlenku węgla. Można, można, tak robią Finowie, którzy zresztą tną te lasy, ale po prostu zawsze w miejsce jednego ściętego drzewa stawiają nowe, yy, sadzą nowe trzy takiego samego gatunku, jest to obligatoryjnie, i tną drzewa, i ta, a liczba drzew im ciągle przyrasta. Bardzo rozsądna polityka. I produkują papier i tak dalej. Ale nie o tym chcielibyśmy powiedzieć. I teraz proszę spojrzeć. Oczywiście proszę spojrzeć na globus. Argumentem zwolenników ocieplenia klimatu jest to, że cofają się przede wszystkim nie tylko lodowce w górach, Himalajach, w Himalajach, w Andach, w Kordylierach, w Górach Skalistych, w Alpach, no i przede wszystkim te dwie czapy lodowcowe w Arktyce i na Antarktydzie.
I że wtedy, i że poziom oceanów wzrasta. No, rzeczywiście tak jest, ale przed czternastym wieku, wiekiem było to znacznie bardziej posunięte. Natomiast y, jeżeli ten lód zbytnio się stopi lub całkowicie, dojdzie do takiego zjawiska, że prądy morskie ulegną przyhamowaniu i te czapy lodowe y, ponownie narosną. A poza tym specjaliści y, obserwowali, y, że y, owszem, on się, lądolód czy, czy lód się cofa, ale przyrasta w górę. Więc, więc, y, więc po prostu nie jest tak do końca, że on znika. Znaczy trochę znika, ale potem wraca i przyrasta w inny sposób. Czyli jak to się mówi, nie jest to tak do końca pewne, że to ocieplenie y, tak na sto procent następuje. Następna sytuacja, w róż-, w-, charakterystyczna dla obecnych czasów. Zdarzają się y, okresy, że y, zimna temperatura, mróz, śnieg występuje y, w takich rejonach świata, co rzadko występuje. Nawet nie powinien być. Na przykład dobrym takim przykładem, już mówiąc o obecnym roku dwa tysiące dziewiętnastym, jest y, sytuacja, jaka panowała w lutym dwa tysiące dziewiętnastego roku w Etiopii. No to prawda, jest to kraj afrykański, położony bardzo wysoko, bo stolica jest na wysokości dwóch tysięcy siedmiuset metrów nad poziomem morza, co oczywiście powoduje, że chociaż jest to blisko równika, przymrozki są tam na porządku dziennym. Natomiast w lutym tego roku, i możecie to zobaczyć w internecie, na YouTubie, są y, pokazane y, zjawiska, jak to po prostu y, w stolicy Etiopii, w Addis Abebie, leży, leży śnieg, śnieg pada i po prostu y, ludzie z dachów samochodów zeskrobują śnieg i lód. Dziwne, a jednak to miało miejsce w, in-, w tym roku, dwa tysiące dziewiętnastym. Drugi, jeszcze ciekawszy przypadek, moż-, mogę nawet powiedzieć, że najskrajniejszy. Y, najniższą temperaturą na Antarktydzie było minus osiemdziesiąt dziewięć stopni Celsjusza. No ale ten rekord został pobity w, na przełomie czerwca i lipca obecnego dwa tysiące dziewiętnastego roku.
Ponieważ w czerwcu i w lipcu na południowej półkuli dla, wtedy kiedy jest na północnej naszej półkuli lato, wiosna i lato, to tam panuje jesień i zima. No jest to na odwyrtkę. I, w, i wtedy w czerwcu i lipcu tego roku, dwa tysiące dziewiętnastego roku, zarejestrowano tam minus dziewięćdziesiąt stopni Celsjusza. I też są o tym informacje i w internecie, i nie tylko. Dobrze poszperajcie. I, i, i zostały w tym roku pobite wszelkie rekordy zimna. No i co to jest? Czy to jest globalne ocieplenie? No chyba nie. Chciałoby się powiedzieć, że go nie ma. Jeszcze w innych rejonach świata, na przykład w roku dwa tysiące szesnastym i dwa tysiące siedemnastym zima w południowej części Ameryki Łacińskiej, także, trzeba, także, także w Boliwii, która podobnie jak Etiopia jest bardzo wysoko położona, nawet jeszcze wyżej jak Etiopia. No, w lipcu dwa tysiące siedemnastego roku i w czerwcu w La Paz było poniżej minus dziesięciu stopni w dzień i też leżał tam śnieg. Więc mamy do czynienia ze zjawiskiem, które trochę zostało zmyślone. I owszem, są pewne argumenty za, ale podaję tutaj argumenty przeciw, właśnie, właśnie do myślenia, żeby, yy, żebyście zwrócili uwagę na to, czy to nie jest po prostu taka charakterystyczna cecha dla klimatu obecnie. Że, że owszem, jest troszeczkę cieplej niż w tym okresie M E L do końca dziewiętnastego wieku, ale nie jest tak do końca. No więc wróćmy do Polski. No przecież niektórzy starsi pamiętają zimę tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem, gdzie przez większą część stycznia w dzień było minus dwadzieścia stopni, a nocami temperatura spadała do minus trzydziestu, a nawet jeszcze do jeszcze niższych wartości. No nie było to tak bardzo niedawno, ale no w miarę niedawno. Z kolei w latach dziewięćdziesiątych zima tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć może nie była najmroźniejsza, ale była najdłuższa, bo w Warszawie trwała tak mniej więcej od około dziesiątego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku do osiemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Czyli, no, można powiedzieć, circa prawie pięć miesięcy.
Tak samo mroźne, śnież, czy niektóre nawet śnieżne i mroźne były zimy dwa tysiące dwa dwa tysiące trzy, dwa tysiące pięć dwa tysiące sześć, dwa tysiące dziewięć dwa tysiące dziesięć, a w roku dwa tysiące dwunastym, szczególnie luty, był bardzo zimny. Nocami temperatura w Warszawie spadała do minus dwudziestu stopni. Natomiast z ostatnimi czasy, w roku ubiegłym, w dwa tysiące osiemnastym, w drugiej połowie lutego, konkretnie od dwudziestego czwartego lutego do pierwszych dni marca, tak powiedzmy trzeciego, czwartego, piątego, też było bardzo mroźno. W dzień yy, normą była temperatura minus piętnastu, minus szesnastu stopni, nocami spadało poniżej minus dwudziestu stopni. Tylko że później bardzo ciepła wiosna i lato yy, zrobiły, zrobiły tak zwane tło. Czyli po prostu yy, nikt już nie pamiętał, że był taki epizod zimą. Wszyscy kojarzyli, aha, to był ten rok, gdzie po prostu było yy, lato, które właściwie się zaczęło w kwietniu i skończyło się w sierp-, w sierpniu, wrześniu. Nawet w dwa tysiące siedemnastym roku zima była dość krótka, ale na początku stycznia było też parę dni bardzo mroźnych, gdzie też była temperatura poni-, poniżej minus piętnastu stopni w dzień, a był taki jeden dzień, czwartego stycznia dwa tysiące siedemnastego roku, że w Warszawie na Ursynowie i na Ochocie było nad ranem minus dwadzieścia stopni. Więc takie przypadki można mnożyć z różnych rejonów świata. No oczywiście wiadomo, że to przeważa na półkuli północnej, gdzie przede wszystkim jest więcej lądu, więcej krajów, które się znajdują w chłodniejszych strefach, więcej krajów, które się znajdują w chłodniejszych strefach klimatycznych, przede wszystkim w strefie umiarkowanej, i yy, niż, niż na półkuli południowej, więc takie zjawiska zdarzają się częściej. Teraz, w ostatnim czasie, yy, na dniach po prostu, yy, mówi się o niżu, który spowodował ogromne ulewy we Włoszech, ale opady śniegu w Austrii, w Hiszpanii i we Francji, czyli w ogóle na terenach, gdzie w zasadzie śnieg nie powinien padać albo gdzie śnieg jest wielką rzadkością.
Jeszcze tak sobie przypominam, że w dwa tysiące trzynastym roku na jesieni z kolei chłód dotarł nad Egipt i śnieg padał w pobliżu piramid egipskich. No ale to jest teren nisko położony i to się naprawdę rzadko zdarza, ale chłód dotarł aż do Republiki Środkowoafrykańskiej, czyli do obszarów, gdzie naprawdę to jest wielką rzadkością. I jakie są tego skutki? Że oczywiście trochę racji jest w tym, że jest cieplej, ale nie do końca. Podane przeze mnie przed chwilą okoliczności, przypadki występowania niskich temperatur, przeważnie zimą, świadczą o tym, że to współczesne globalne ocieplenie to jest taka legenda, czy jak to woli propaganda, no, której celem na przykład jest namówienie biedniejszych krajów, które nie mają takich super ekologicznych, takich super ekologicznych technologii pochłaniania dwutlenku węgla, żeby, żeby po prostu yy, zmniejszyły produkcję yy, fabryczną, yy, a ci tego zrobić nie mogą, ponieważ yy, mają yy, tą starą technologię i nie mogą się przerzucić na nową, bo na nową ich nie stać. No ale po co, po co komuś dokuczać? Zamiast zaczekać, aż ten ktoś przejmie taką technologię i będzie mógł y, po prostu y, normalnie y, czy y, zmniejszyć tą absorpcję dwutlenku węgla do atmosfery. A poza tym zawsze można zasadzić las.